Dzień dobry, w niedzielę jest piękna pogoda i Przemysław zaproponował przejażdżkę. Jeszcze nie wiem gdzie, nie wiem dokąd, ale podobno mamy się gdzieś wybrać. Ja zrobiłam sobie herbatkę, w ogóle miałam sobie zrobić herbatkę z żurawiną, ale oczywiście zapomniałam, bo się spieszę, bo to taka niezapowiedziana, niezapowiedziane zaproszenie, więc czasu mało. Czasu mało, wiecie, trzeba się organizować. A ja chciałam sobie z Wami dzisiaj przetestować podkład bardzo szybko. Ja nie, nie będę tu robiła żadnego makijażu, nie ma na to czasu, ale yy, testuję, czy chcę przetestować nowy podkład dla mnie. On w ogóle na rynku to już jest yy, od czasów pandemii, dlatego że on ma jeszcze maskę narysowaną, Mask Friendly. I to jest Eveline yy, Better Than Perfect. To jest yy, yy, nawilżający i kryjący podkład z kolagenem roślinnym, kwasem hialuronowym i skwalara, skwalanem. Ja bardzo dużo słyszałam dobrego o tym podkładzie, że jest podobno no, no rewelacyjny. Nie chcę tutaj używać takich słów, że jest zamiennikiem jakiegoś tam wysokopółkowego, ale podobno tak jest, że jest zamiennikiem jakiegoś um, wysokopółkowego podkładu. E, nie chciałam go kupować na szybko, tylko czekałam, aż on będzie w promocji. Chociaż jego cena i tak jest zadowalająca, taka normalna, bo on w naturze kosztował chyba trzydzieści cztery złote bez promocji, tak normalnie, a ja go wczoraj kupiłam za dwadzieścia cztery złote, także no w ogóle już cud, miód i orzeszki. Kupiłam go w kolorze jeden i pół Ivory Beige i jest to odcień neutralny.
Jeden, jedyny i oczywiście był otwarty. Mam nadzieję, że ja już go zdezynfekowałam, bo nie chciałam tutaj, nie wiem kto tu macał. Jeden, jedyny był, wiecie? Chyba najczęściej wybierany kolor tego podkładu. Tutaj akompaniament mamy w postaci Larsona, który gryzie kość. No ale wiecie, no, zęby trzeba myć codziennie, także ona też myje. Taki jest to kolor. Wydaje mi się, że jest bardzo ładny. Było w ogóle bardzo dużo tych kolorów, ale taki idealny właśnie mi się wydaje na jesień, zimę ten kolor. Za dużo go sobie nałożyłam na rękę. Zobaczcie, jest taki kremowy, bardzo ładny. Ja założę moją ukochaną opaskę. O, i coś takiego sobie nałożymy. Jako że wybieramy się na taki dłuższy wypad, wydaje mi się, tam Przemek ma jakieś plany zwiedzeniowe, czy tam odwiedzeniowe kogoś lub czegoś, więc trochę nam to zajmie. Dlatego też będzie dużo czasu na testowanie tego podkładu i będziemy mogły zobaczyć w pełnym słońcu, jak to się sprawdza i po ilu godzinach będzie się wyświecać. On się podobno w ogóle nie wyświeca, co byłoby coś, czymś fantastycznym, aczkolwiek ja w to nie wierzę, bo moje czoło po wszystkim się wyświeca, nie ma czegoś takiego, że moje czoło się po czymś nie wyświeca. Ale no zobaczymy. Bardzo mnie interesuje, czy nie będzie się robiła maska, bo dla mnie podkład kryjący i kryjący, tak? Nawilżający, kryjący to się zawsze źle kojarzy, bo jest albo zawsze, jak nawilżający, to jest zawsze bardzo mm, delikatny i bardzo szybko wyświecający się, a z kolei kryjący kojarzy mi się no, niezbyt ciekawie z jakąś taką, wiecie, ściągniętą twarzą i nienaturalnym wyglądem, czego ja nie toleruję. U mnie musi być całkowicie luźna twarz. Ale no skoro tak chwalą i to chwalą prywatnie, no to Mm, w ogóle bardzo ładnie pachnie. Nie wiem czym, nie będę zgadywać, ale naprawdę bardzo ładnie, delikatnie pachnie. Rozsmarowuje się bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Jakoś tak szybko poszło. Już po teście. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy, czy ja w ogóle... A gdzie on jest kryjący? No przepraszam uprzejmie, wszystko co miałam, to mam. Ale poczekajcie. Tutaj spróbuję zakryć sobie to moje największe przebarwienie. I tutaj to. Dobra. Ja wiem, że do y, maskowania przebarwień to są korektory. Ja korektorów nie używam. Ja nie umiem pracować z korektorami. Ja go zaraz y, rozsmaruję tak jak podkład i w ogóle go nie widać, więc najbardziej interesuje mnie to wyświecanie się, bo to moje czoło to legendarnie się wyświeca wręcz. Hmm, zobaczymy. Ja nie wiem, czy to kryje.
Jakoś specjalnego krycia nie widzę, ale na pewno bardzo ładnie się zachowuje. Bardzo jest taki komfortowy. Nic mnie nie ściągnęło. Dam mu jeszcze czas, żeby zdecydował, czy chce mnie ściągać, czy nie. Ale mam wrażenie, że on mnie nie chce ściągać. Ja tu specjalnego krycia, słuchajcie, nie widzę. Natomiast jego niewątpliwą zaletą jest to, że można go dobudowywać. Nic tutaj nam się jakoś nie rozwarstwia. Wszystko ładnie się blenduje. Takie wrażenie jest, jakby był taki z delikatnym, jakby już skóra była delikatnie przypudrowana. Tak, takie, tak, ma, tak odczuwam to w ten sposób. Natomiast ja nie wiem, czy on zastyga, ale na pewno nie ściąga skóry absolutnie w żaden sposób. Kolor jest bardzo ładny, bardzo naturalny, wydaje mi się. No spójrzcie. Ale nie liczcie na jakieś krycie. Znaczy ja to w ogóle nie liczyłam, bo dla mnie podkład nie musi być jakiś specjalnie kryjący, bo mnie na tym nie zależy. Zależy mi, żeby ładnie, naturalnie wyglądał i on bardzo naturalnie wygląda. No dobra, ale to jest nasze pierwsze wrażenie. Zobaczymy, co będzie za kilka godzin. Ja idę się normalnie pomalować, idę się szykować do tego naszego wyjazdu i będę Wam update'ować, co, yy, co dalej z tym podkładem. W każdym razie powiem Wam tylko tak, jest to makijaż plus pielęgnacja. Tak oni tutaj piszą. Nawilżająco kryjący, komfortowy podkład nowej generacji z formułą no, non, tfu, no transfer, odporna na ścieranie. Zapewnia trwały makijaż bez pozostawiania śladów. Kosmetyk łączy w sobie walory pielęgnacyjne i makijażowe, dba o cerę, wyrównuje koloryt i zapewnia naturalny, promienny wygląd. Zawarte w recepturze składniki aktywne jak kwas hialuronowy i kolagen roślinny nawilżają i regenerują skórę, a neutralny, nie, a naturalny skwalan zapewnia jej miękkość i elastyczność. Formuła przyjazna maseczce, maseczką mówimy absolutnie nie. Vegan friendly, no i takie tam. Także ja się maluję dalej. Szybciutko Wam pokażę cały makijaż skończony, czyli taki jak zawsze. No a potem będę update'ować. W każdym razie przepięknie pachnie. Ale tak naprawdę przepięknie pachnie. Jakby delikatnie perfumowany był, ale tak bardzo delikatnie. No, także do zobaczenia później. A w ogóle to wiecie, że to jest Paris, France? Od kiedy to Eveline produkuje w Paryżu?
Matko kochana. Dobra. Światowy podkład. Do zobaczenia. Pamiętam, czy pokazywałam Wam w zakupach, ale kupiłam żurawinę. Taką piękną, całe takie wielkie opakowanie żurawiny. Mhm, tak, już wszystko zobaczyliście. Takie piękne opakowanie, znaczy duże opakowanie takiej pięknej, świeżej żurawiny. I zaczęłam szukać przepisu na e, szynkę, bo mam szynkę właśnie w żurawinie. I znalazłam e, fantastyczny przepis, tylko że do zapiekania. A że ja nie mam czasu, bo Przemysław wymyślił wycieczkę, no więc włożyłam to do krokpota. I słuchajcie, e, ona leżała sobie w soli, e, soli pieprzu, dobrze mówię, przez jakiś czas i dodatkowo jest nafaszerowana w środku goździkami, co jest przedziwne jak dla mnie, no ale dobrze. I w środku też jest nafaszerowana żurawiną i żurawinę położyłam również od zewnątrz. I to się tak będzie <clears throat> jeszcze ile? Jeszcze dwie godziny i pięć minut będzie się robiło, a potem przejdzie w stan czuwania. I na tym etapie Gaba to zje, a my jak przyjedziemy, to ja to wsadzę jeszcze na chwilę do piekarnika i zapiekę od góry, żeby to się tak mocno skrystalizowało, tak wiecie, żeby dobrze się od góry przypiekło. I e, mam nadzieję, że to będzie pyszne. Podobno, a przepraszam, jest tu jeszcze również e, dużo zmielonego ziela angielskiego, ponieważ podobno połączenie, nie no, bardzo ładnie to wygląda, podobno połączenie ziela angielskiego i goździków i w połączeniu właśnie z żurawiną daje jakieś nieodgadnione walory smakowe. I ja zamierzam przetestować, czy to rzeczywiście tak jest, czy oni tylko mm, przesadzają troszkę. W każdym razie, no tak to wygląda, a my się już zbieramy. Jesteśmy w miejscowości Harsz. To jest najbliżej czego?
No, pomiędzy Giżyckiem a Węgorzewem. Bliżej Węgorzewa.
No, to tak jesteśmy. I chcieliśmy Wam pokazać, jakie piękne domy tutaj stoją. To jest osiedle zamknięte, bo chcieliśmy podjechać bliżej, ale niestety jest brama. Natomiast popatrzcie, jakie wielkie, piękne, cudowne, minimalistyczne w stylu mojej ukochanej stodoły.
I co ciekawe, to jest, to są domki, to jest osiedle właściwie, do którego mocno łapę przyłożył Przemek jakieś osiem lat temu, ponieważ on tutaj pracował. Ja myślałam, byłam przekonana, że budował te domki, ale nie, nie. To zaraz Wam Przemek dokładnie opowie, co tutaj robił. A ja chciałam Wam po prostu pokazać, jakie piękne miejsce tu jest. Tych domków jest więcej, ale one są tak rozsiane. Zobaczcie, jakie duże działki mają te domki. Nie jakieś tam sto metrów dookoła, tylko tutaj ludzie mają swoje lasy. Znaczy drzewka, <laughs> chciałam powiedzieć, takie duże.
A tam za tymi domkami jest już jezioro.
Jezioro Harsz? Czy jakoś też się inaczej nazywa?
Yy, wiesz co? Właśnie nie pamiętam nazwy tego jeziora. Trzeba byłoby zerknąć na mapkę.
Mhm.
Ale jest jeziorko yy, i no tu, tutaj robiliśmy całe przyłącza w wodę i kanalizację.
Mhm. No i to jakieś osiem lat temu było, mówisz, tak?
No. Tylko że tutaj nie było nic.
Patrzcie, jakie
Tu były, była sama po prostu puszcza, nie? Nie było nic. Pustki znaczy, łąka. Puszcza mówię, łąka.
cudowne miejsce. Tu białe, tam takie ceglaste. Cudne miejsce, naprawdę. Zobaczcie, cały ten drugi, ten mniejszy domek, to jest jak gdyby taka weranda, nie? One są połączone między sobą.
Mhm.
Już bliżej mi się chyba nie uda przybliżyć, chociaż no o, niedługo odczytamy, co tam na, w gazecie jest u ludzi na stole. W każdym razie zobaczcie, antresola jaka ogromna. Przejście oszklone między domkami. Tutaj taka właściwie weranda wielka, ogromna. A to całość to jest ta weranda? Czy ona tam dalej ma...
Jest zabudowana dalej.
No właśnie, tak mi się też wydaje, że to dalej jest zabudowane.
No. Tak jakby do połowy.
Mhm, jest taka weranda, a dalej już część mieszkalna, tak?
Tak, a później jest część mieszkalna.
Myślałam, że to garaż może od drugiej strony jest.
A kto to wie? Nie, nie widać z tej strony.
A, nie byłeś tam, nie byłeś tam.
Nie, ja tutaj już, no, ja tu nie, tak jak skończyliśmy tą budowę, ja tutaj nie byłem już nigdy.
O. A, okej. O, a tutaj...
Jestem tu pierwszy raz od tamtej pory.
No, a tutaj jest ten ceglasty. No piękne miejsce, cudowne. Taki dom chciałabym mieć, tylko y, troszkę mniejszy. <laughs> Takie wielkie coś nie jest mi do niczego potrzebne, ale ten kształt bardzo mi się podoba, nowoczesny, taki fajny. A dzisiaj premierę ma mój szalik, słuchajcie, ten, który Wam pokazywałam e, dzisiaj w sumie. Dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela i dzisiaj rano się film ukazał. Zdążyłam go już tylko wyprać, wysuszyć. Słuchajcie, dzisiaj jestem mocno w trendach, bo jestem całkowicie w dodatkach bordowych, bo mam moje bordowe rajstopy, moje stare, bardzo stare bordowe kozaki i do tego właśnie ten szal, uważam, prezentuje się genialnie.
No paznokcie też mogą być. Może nie są do końca bordowe, ale takie ciemne wino czerwone. Także stylówka oprócz ochnika, bo tutaj mam prezent od mamusi na pięćdziesiąte urodziny, to jest moja ukochana ramoneska z ochnika, a cała reszta jest, znaczy rajstopy nie, ale z ciuchów wszystko jest lumpeksowe. Torebka oczywiście też jest lumpeksowa, znacie ją, mój ukochany kształt. I właśnie fajnie, że jest brązowa, a nie bordowa, jest takim przełamaniem tego koloru w tej stylizacji. O. A dzisiaj, kochani, robiłam sobie włosy na wałki. Dzisiaj pokazałam Przemkowi, jak pięknie zadbana kobieta <laughs> wygląda w niedzielę do południa, cała w różowych wałkach, ale dzięki temu włosy są takie fajne, połamane. Także o, taka stylówka lumpeksowa na jesień. Szkoda, że na tle samochodu, a nie na, pięknie, na tle pięknego jesiennego drzewa. Proszę mi zrobić tutaj, na tle drzewa. O. <laughs>
No właśnie tutaj na tej, w tej drodze właśnie, tutaj po prawej bardziej, no bo to jednak jakiś tam pas drogi jest. Robiliśmy, ciągnęliśmy właśnie całe podpięcie kanalizacyjne. Podpinaliśmy się do głównego kolektora, który był w drodze. I, i, i tu właśnie tędy to sporo, sporo tych metrów było. Była koparka, kopaliśmy koparką na metr sześćdziesiąt i kładliśmy nasze rury. Zasilaliśmy to osiedle w wodę i później, żeby można było tej wody się pozbyć. Już jako brudnej wody, nie, szarej wody, tak?
Mhm.
Szara woda, tak to się nazywa. Żeby nie mówić konkretnie,
<laughs> Co nią leciało?
co nie uleciało.
O matko, ale ojciec to tyłek można stracić.
No tutaj jest droga, no jak widać, no, taki szuterek i to taki dosyć e, wyboisty. No tutaj pamiętne były akcje, jak gdy śnieg spadł i to wszystko pomroziło, podjechać pod te górki. Z tych górek jak się zjeżdżało, to prawie jak na sankach. Żadnej trakcji nie było. A ile razy tu się zakopaliśmy przecież. No dojazdy były ciężkie. Ale właśnie tutaj mieszkał chyba w tym właśnie domu tutaj, który będzie po prawej.
A, myślałam, że w tym co, co jeszcze go nie ma.
Jak się nie mylę, czy to tu, czy dom dalej, który teraz widać. Nie, chyba ten dom, dom dalej, ten z żółtą elewacją, co widać, z czerwonym dachem.
Mhm.
To chyba właśnie tam mieszkał gospodarz, który nas wyciągał traktorem.
No, traktory to jest potęga.
No, miał taki duży, pamiętam, traktor. Nie pamiętam, co to za nazwa była. A to już tych takich nowoczesnych.
Mhm.
I właśnie nas wyciągał, nie? Później jak mieliśmy swój traktor do wywożenia ziemi, to sami się wyciągaliśmy.
To żeście się sami wyciągali.
On był zaparkowany właśnie na tej działce. I ten, sobie radziliśmy sami, ale dopóki nie było naszego ciągniczka, to trzeba było niestety Wspomagać się sąsiadem. Nie, kociuby.
Nie? A, kocioł były. O, faktycznie.
O, tak wyglądała droga właśnie.
Uuu, tutaj to już w ogóle tyłek można stracić. Tu jest wszystko, słuchajcie, piękne, jak jest ciepło. To znaczy, zimą też jest piękne.
Zobacz, jaki ten stoi.
O, cioto! Kozunie?
Chyba koza.
Kozunia! Kozunia, słuchajcie, są kozunie. O, jest, jak tu jest pięknie! Piękna biała... <gasps> A tu jak cudownie!
To jest ta gospoda.
A, gospoda u Melnika. A czego ty mnie tutaj tak zakręcasz?
No bo dalej nie jedziemy, nie ma sensu dalej jechać.
A,
O, tu jakieś bagienko.
tu jakieś bagienko, słuchajcie, ale urokliwe, niesamowicie.
No, to trzeba przyznać.
Dobra, to my się na chwilę rozłączamy, może dłuższą, bo będziemy teraz pilnie poszukiwać stacji benzynowej, żeby napić się kawy, ewentualnie hapsnąć jakieś ciacho wyjazdowe.
Żeby do, dotankować trzy pasi brzuchy, czyli tego pasi brzucha, tego pasi brzucha i tego pasi brzucha.
O, tego, tego i tego. <laughs> Jesteśmy przy takim pięknym kanale, który pokazywaliśmy Wam kiedyś bardzo dawno temu, kiedy mieliśmy, nie wiem, tam chyba z dwustu subskrybentów i wtedy pewnie niewiele osób widziało ten kanał, dlatego też pokażę Wam go jeszcze raz. Jest piękny, słońce co prawda już zaszło, nie będzie się odbijało w wodzie, ale i tak jest pięknie. I wieje, dlatego ja już nic nie będę mówić, bo i tak na pewno słyszycie tylko sam wiatr, ale pokażemy Wam ten piękny kanał, przez który przebiega, nad którym przebiega droga, także oglądajcie. Cudowne w misie Crock-Pota jest to w tej ceramicznej, że można ją włożyć do piekarnika, dlatego ta na szybko, znaczy na wolno zrobiona szynka włożona do piekarnika zyskuje, no jak to pieczone mięso, piękną skórkę.
Co prawda Gaba tu już troszkę podżarła tej pie-, pieczeni, to nie, to wtedy nie była pieczeń, to było po prostu mięso z krokpota, a teraz to podpiekłam od góry i to jest cudowne. Zobaczcie tak notabene, ile się wytapia wody z mięsa. <laughs> Wytapia, no bo to nie tłuszcz jest, tu, woda z tłuszczem takie, wiecie, ile musiało być naszprycowane to mięso wodą, to... Ale mniejsza o tym, w każdym bądź razie tak wygląda upieczona szynka, do tego damy pieczone ziemniaczki, nie pieczone, gotowane ziemniaczki. Ona jest cudowna, rozpływa się w ustach. Ja tu próbowałam już taki mały kawałeczek, jest coś cudownego. Ona jest od środka nabita, tylko teraz tu nie widać. Ojejku, tymi, no wiecie czym, rodzynka, nie rodzynkami, goździkami. Także jak otwierałam piekarnik, to aromat jest po prostu przeboski, z całego serca polecam. Szynka nadziewana dużą ilością ziela angielskiego, bo to jest podstawa. W pieprz, sól, goździki i żurawina. W przepisie była żurawina suszona, ale co prawdziwa, żywa, znaczy taka średnio, ale wiecie, nie suszona, to, to taka świeża, coś cudownego. Ona w środku jest nieprzypieczona, na wierzchu wiadomo, lekko się tutaj podpaliła, ale smakuje bardzo dobrze. Nie jest spalona, to no ta może. A nie, ona jest w porządku. Ojejku, jakby to posłodził, to byłaby normalnie konfitura. Cudeńko. Czas na podsumowanie tego specyfiku Eveline Better Than Perfect. Jest godzina dwudziesta trzydzieści jeden, więc minęło. Jezu, nie wiem, bo nie wiem, o której ja robiłam ten test. O jedenastej, o dwunastej, coś koło dwunastej chyba. <clears throat> No to mamy dwanaście, nie, ile? Od dwunastej do dwudziestej, osiem i pół godziny. Yy, pokazywałam Wam w samochodzie, jak zachowywał się gdzieś, to było po godzinie gdzieś od nałożenia. No teraz mamy tyle, ile widzicie, dwudziesta trzydzieści jeden. Także niczego nie odciskałam, nie pudrowałam, nic kompletnie. Tak jak był, tak jest. I spójrzcie, jak wygląda. Według mnie perfekcyjnie, jak na osiem i pół godziny. Zobaczcie moje czoło. Czoło jest najbardziej problematyczne zawsze i zobaczcie, to jest takie bardzo dopuszczalne błyszczenie. Naprawdę bardzo dopuszczalne. Tyle godzin w samochodzie, gdzie w szybę słońce świeciło i powinno się mi już wszystko wyświecić. Wiecie, to jest pierwszy dzień. Ja nie wiem, jak w innych warunkach. U mnie największym testem dla podkładu to jest osiem godzin w pracy, w klimatyzacji. Więc przeprowadzę taki test jutro, bo jutro na szóstą rano idę na dostawę towaru, więc tam Najgorsze z możliwych warunki, ale na dzień dzisiejszy to jestem naprawdę bardzo zadowolona. Ale słuchajcie, pomyślałam sobie przed chwilą, że warto zrobić jeszcze mój test telefoniczny. Wyczyściłam sobie szybkę, żeby nie było, że była już brudna. I proszę bardzo, test telefoniczny. Jak ma się nie transferować, no to ma się nie transferować. Ja go w ogóle nie pudrowałam po nałożeniu. Pamiętacie test tego podkładu? Już Wam pokazuję. To był podkład właśnie, przy którym robiłam pierwszy raz w życiu test telefoniczny. To jest Lancome Teint Idole Ultra Wear, czy tam jakoś tam. I to był właśnie pierwszy podkład, który się kompletnie nie transferował. No to ten kosztuje kilkaset złotych. Ten kosztuje dwadzieścia cztery złote. A z drugiej strony, proszę bardzo, czysty telefon. Hm. Ja naprawdę dociskam. Tak jak zawsze, jak rozmawiam przez telefon. Proszę. Tu bardziej mam wrażenie, moje sebum widać, które się jakoś tam... Jest tutaj oczywiście troszeczkę podkładu, ale to jest troszeczkę tyci tyci. Także no better than perfect. <laughs> Nie wiem, na chwilę obecną jestem bardzo zadowolona. Nie zastygł na maskę, nie ściągał mi twarzy, absolutnie w ogóle wcale. Wygląda prześlicznie, po tylu godzinach nadal wygląda prześlicznie i nie wymaga żadnego pudrowania, odciskania, nic. Także dzień pierwszy zakończony bardzo pomyślnie, ale jutro to on dostanie naprawdę w kość podczas dostawy. Także zobaczymy. Ale na pewno nie wymagał w moim przypadku pudrowania. Nie wiem, jak będzie w przypadku tłustej, znaczy wiem, jak będzie w przypadku tłustej skóry, bo ja na czole mam bardzo przetłuszczającą się skórę, a no jak widzicie, po tylu godzinach nic mi tu specjalnie nie błyszczy. Dobrze. Powiem Wam, że mięso wyszło perfekcyjnie. Rzeczywiście, to skojarzenie w jednym daniu goździków i dużej ilości ziela angielskiego to jest świetny wynalazek i to bardzo dobrze smakuje. A aromat od tych, tych ogonków, chciałabym się, od tych goździków jest rewelacyjny. No dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję, że ze mną dzisiaj, z nami właściwie byliście, bo byliście, bo dostałam komentarz od jednego z panów, że e, bym brała pod uwagę, że panowie też oglądają. Dlatego też z całego serca pozdrawiam wszystkich panów oglądających. Jestem wdzięczna za to, że tu jesteście. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Dziękuję bardzo. I wszystkim Wam również bardzo serdecznie dziękuję i słuchajcie, no cóż, do zobaczenia w następnym filmie, tym razem już chyba normalnie w środę. Buziaczki. Pa, pa!